Witajcie towarzysze, z tej strony ja, wasz kochany marszałek Daniel, a to jest kolejny odcinek z Prototype. Jak dobrze pamiętacie, w poprzednim odcinku próbowaliśmy zdobyć, może próbowaliśmy tutaj zdobyć McMullena, albo bardziej jego D N A i jego wspomnienia. Niestety nie udało się to ze względu na to, że teren, na którym się znajdowaliśmy, był zbyt niebezpieczny. A co się będzie działo w dziś, dziś, Jezu, dzisiejszym odcinku? Zobaczymy się dzisiaj, więc zobaczmy.
The samples you've recovered. I still don't have enough. I need you to go inside a hive. The substance at the center, the material the virus is producing. I think it's the key. With it, I think I can reverse the effect of the virus. And Alex, for what it's worth, I'm sorry it had to play out like this.
Don't be sorry. Just cure this thing.
Hmm. Czyli będziemy się udawać wewnątrz gniazda, z tego co dobrze zrozumiałem. Niestety jakoś Alex nie jest zbyt podekscytowany, że jego dziewczyna go przeprosiła. W sumie nie wiem, czemu tak się w sumie dzieje. Wydaje mi się to takie trochę dziwne. No, wejdziemy tam, jak, wejdziemy tam jako Blackwatch, ale to będzie dłuższy odcinek. Więc spokojnie. No, powiem wam, pokaźne gniazdo. Dziwne rzeczy tu się dzieją, widzę. No i mamy zebrać materiał genetyczny. Myślę, że bez problemu. No właśnie. No, bardzo proste zadanie. Teoretycznie. Acz.
Mercer, you're a hard man to find. I've been looking forward to this. Who are you? Who sent you? You should pick your friends more carefully, Mercer.
You being here means Karen Parker sold me out.
Okej.
McMullen wants you on a slab, so that's what he gets.
Ojej. Oj, nie można używać, jak on ma to.
Reloading, reloading! Time's running out, Mercer.
Okej.
Your little friends want to come out to play.
Kurczę, troszkę problem. A dobra, to są takie mopki, że...
Okej. Zniszczyliśmy tu wszystkich. O właśnie. Pięknie.
This is all we have, Mercer. This, and then a hole in the ground.
O dobra, dobra, mamy już tutaj
Figure out what you want on this side of the hole.
Crossa. Okej. Dobra. Dobra, dostał mocno, nieźle.
Get a squad down here, pronto! Squad, on me!
A kurczę, teraz wezmę swoich, co najgorsze. Więc będzie trochę problem. Dobra, dostał znowu.
Slow. Fatally slow.
Dostał, ładnie. Dostał. Okej, zaraz go zniszczymy. Jeszcze troszkę. To jest walka z bossem, więc mogę trochę nic nie mówić. O, dobra. Chyba wykończyliśmy go. Jest. Nie było zbyt trudno, jak widzicie. I teraz go pewnie zniszczymy. Damy mu to, na co zasłużył. Ale odsłuchajmy dalej cutscenki.
You think you've won, Mercer? You don't even know what fucking game you're playing. Well, I can tell you all you need to know about Penn Station. In a way, I feel sorry for you. Zeus is down. Bring in the containment device.
Whatever that asshole did to me, I can't transform.
No i właśnie. Przez to, że ten kapitan Cross nas zatruł teraz, no to nie możemy zbytnio się ani zmieniać, ani kontrolować naszych mocy. Czy możemy się zmieniać, ale naszych mocy typu pazury albo inne te nie, raczej tak nie możemy zbytnio kontrolować.
Concentrate all fire on target Zeus. I repeat, all fire on Zeus.
Więc... O, już się możemy zmienić. I misja zakończona. Okej, to co, to już koniec misji? Wejdziemy na te tory może. Tak, misja zakończona.
No, wydawało mi się, że to jednak będzie trochę dłuższe, ale jednak się zbyt wprawiłem w tą walkę z bossem. On nie był zbyt trudny, jak widzicie. No ale cóż, no, będziecie mieli dzisiaj łącznie jedenaście minut odcinka, więc dziękuję wam bardzo wszystkim za oglądanie. Zapraszam do subskrybowania, komentowania, lajkowania. Zapraszam do pobierania G Jak Grzesznik, najlepszej gry w sieci. No i co? Zapraszam do następnego odcinka. Na razie, cześć!